Wózek jakiś. Ja chcę.
No to dawaj.
No czekaj.
Spróbujmy, co to jest.
Ja chcę tam wejść.
A to nie jest czasem kusza jakaś? Coś takiego?
Kusza. No ja się... <laughs> Linka.
No. Możemy potem przejść.
Wow! Kto przechodzi po lince? Ty to musisz tak, a ja to tak mogę.
Kto przechodzi po lince?
Patrz, ja to tak mogę.
No idź.
Ja to tak mogę po prostu.
No każdy ma swój sposób. Mój sposób był niedobry, spadłem.
Ja to bym chciał tak. Ja muszę tak. Ja to musiałbym tak, bo ja to się boję normalnie.
A mój sposób był niedobry, spadłem. Nie wiem, czy on tam może w ogóle wejść.
No.
Nie. Widocznie kimś innym spróbuję. Ten też tak. Jak ty zrobiłeś, że tak po linie?
No ja to po prostu tak się...
O.
Oj, czekaj. Patrz. Ja się odwrócę od tutaj, patrz, to ja tak.
No jak ja wskoczę na linę?
Może tylko dorosły umie.
To w takim razie jak ja mam...
Tylko dorosły.
Ty, weź strzel z łuku, żeby stworzyć nowe ścieżki. Właśnie. Bo my tak to nie przejdziemy. No i teraz będzie chyba można przejść. Tylko też nie wiem jak.
A ja ci tam przejdę, bo ja tam mogę przelecieć. Już tu udostępnię.
Teraz trzeba tak.
Udostępniłem ci drogę.
Bo tylko on umie chodzić po linie.
No, tylko ja umiem chodzić.
Teraz można wejść sobie spokojnie.
Ja sobie chodzę po linie normalnie.
Widzisz, wszyscy teraz wchodzą. Po kolei.
O, tutaj trzeba tym różnym, tym Gandalfem czy kimś tam.
Jeszcze ja.
Tak, a ja już idę powoli. Oj, ale nie spadając, no nie idę do nieba.
No, teraz czekaj. Gdzie jest ten z toporem? Tu. Zobacz, jak on się domaga, żeby go wziąć. Zobacz, widzisz? <laughs> Chodź. W takim razie, jak tak chcesz. Proszę bardzo. Gdzie teraz?
Tutaj do mnie.
Spadłem.
Tutaj. No nie. No i znowu się zabiłem. Ja jestem jakiś... Ja jestem sobie...
Tu jeszcze porozwalamy sobie trochę tych.
No ile jeszcze mam czekać? Ile mam czekać?
Już idę. Ja nie wiem, czy ja mogę się w ogóle jakoś...
No.
Ty, może spróbujmy.
Tylko żeby używać takich trochę innych słów, to staruj się.
A nie, tutaj trzeba wejść na górę po prostu, tu.
Rozwalaj szkielet jak coś.
Dobra.
Rozwalaj szkielety.
Idziemy dalej, chodź. <laughs>
Dziwnie to wygląda.
Fajnie.
Patrz, on to normalnie tak sobie idzie. Na górze, na górze.
Kto? No bo to jest taki, wiesz.
To tak bardziej...
On umie chodzić po linie, po śniegu.
On jest taki odważny.
Tak.
Jestem odważny. Rozwalaj ile chcesz, bo tam czasami można wchodzić. Czasami się zalicza jak... No dobra, no.
Podskoczmy. A, nie trafiłem. Okej.
No trafiłeś się.
Teraz się zrobiło takie przejście. Coś trzeba ułożyć.
To ja ułożę.
Ognisko, nie?
To jest...
To chodźcie, podpalimy ogień.
Tylko od razu ten. Gieniek, Gieniek. Gieniek, Gieniek. To jest...
Saruman.
A kto to jest Saruman?
Nie wiem. Stara się zawalić górę. Trzeba jakoś teraz uciekać.
Ja uciekam.
Ale cóż.
Aj. Pomocy! <laughs>
Jak ja ci mam pomóc?
Tutaj musisz walnąć tym.
No, ja po prostu musi mnie ktoś podrzucić chyba.
To ja ci porzucę.
O, widzisz? Kooperacja.
No już faktu. Ja tam nie.
Oj, znowu spadłem.
Nie, ja tam nie dosięgam. Czy dosięgam? No nie wiem, co tam trzeba zrobić. Tam trzeba kopać.
Nie, tutaj nawet nie ma liny. Aj, no ja to stromo tutaj się ślizga zaraz.
Ura.
Dobra. Trzeba znowu przejść po tym, nie? Ale przeskoczę teraz to. Kurczę. Nie wiem, czy przeskoczę. Dobra, przeskoczyłem. Chodź, idziemy. Ale ja nie wiem, czy tutaj tego nie trzeba wykopać, co?
No. To ja przyniosę ten.
Kto ma łopatę?
Ktoś tam. Ja zaraz go przyniosę, ja tam mam łopatę.
On ma łopatę?
Ja ci przyniosę.
Tak. To chodź.
Chcę cię przenieść.
Proszę bardzo, jeśli chcesz.
<laughs> No.
Ech, rzucają nim.
<laughs> Zrzucam to. <laughs> Ja cię.
Dobra, i teraz sobie kopiemy to.
Kopaj to.
Dobra, teraz ułóżmy
Uff, ty.
przejście.
Chodź stąd.
Nie no, ja chcę może tym, bo może trzeba będzie znowu coś rozwalić.
No.
No, widzisz.
O tego rozwalę, tu się zalicza jako skarb. To jest skarb, no bo to jest cel, no.
4 z 5. Jeszcze ten też się zaliczy?
Nie, to, no ale rozwalę go wszelkim. Proszę. Nie. Co ty robisz?
No bo zasłaniasz mi.
Nie. Nie zasłaniam. Się odbił stąd.
Jeszcze trzeba wykopać chyba.
Też robię, też, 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 pobijam wszystkiego, pobijam.
Teraz ułożymy kładkę.
Gdzie jest ta kładka?
Tu jest. Musisz zejść.
Jakoś nie zszedłem. No. Jak ja mam tam wejść?
No nie wiem, mogą tylko... Coś zebrałem.
Jakiś zapis czy coś.
Nie wiem, co to było.
Nie, ja tam nie mogę wejść.
Zaraz, bo to trzeba chyba roztopić to najpierw.
Będę próbował wskakiwać wam po drodze też nie.
Dobra, czekaj. Szukamy drewna.
Trafiłem!
Trafiłeś? To szukamy drewna.
Wezmę je wszystkie.
To wiesz.
Daj mi, no to daj mi.
Nie, ja ich nie mam. Jeszcze jedno. To ja już będę podpalał. Czekam aż, żeby podpalić.
Jedno. Drugie.
Jeszcze jedno. I jeszcze jedno.
I masz sześć.
Podpalamy.
Podrosło pode mnie potem.
Podpalamy.
Niby. Trzeba rozdawać.
Roślinka urośnie? W takich warunkach roślinka urośnie.
Jak ty ją zasadzisz, to urośnie. Widzisz, urosło.
Wow, co za roślinka.
Ale to jest winny straszny, najszybszy.
Dobra, to teraz musisz znowu zastrzelić.
No to ja muszę. Nie.
No. No i myślę, że teraz... Czekaj. Strasznie dużo ich jest, nie? I tak nieraz stoją blisko siebie, ciężko się połapać, kim się jest.
Czekaj. To trzeba tego.
Dobra. Tym trzeba. Ciach. Oj, nie, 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 bo tam nie przejdę. Musisz mnie podnieść. No, idziemy. Ale śnieżyca.
Ale ci przez to
Tak. Wow.
Co to jest? Ktoś się wkurzył.
Śnieg spadł z góry.
Ja bym to
We must get up the mountain! Make for the Gap of Rohan! Gap of Rohan takes us too close to Isengard!
Rohanu.
Let us go through the mines of Moria.
Ona, uj, co tu idzie?
The ring bearer decide.
<laughs> Tam zimno nam.
Bałwan.
O, <laughs>
<laughs>
So be it. Dwarf doors are invisible when closed.
uj, już nie ma zimy.
Yes, Gimli, their own masters cannot find them if their secrets are forgotten.
Why doesn't that surprise me?
Ciekawe. No i rozwal to.
Dobra, już. Tu trzeba rozwalić, na pewno. Przechodzimy. Utworzyło się przejście w górę. Dobra. Co będzie tutaj teraz? Czekaj, bo to jest...
Gdzie ty się tam próbujesz?
Przekręcam drzewo chyba. Tak? To jest drzewo?
Coś tam przekręcasz.
Chyba tak. Korzenie zrobiły przejście.
Gdzie ja wlazłem?
Dobra.
Gdzie ja wlazłem właśnie?
To będzie... Jakieś drzwi się układają.
Gdzie ja jestem w ogóle?
Nie wiem. Coś tam przechodzisz.
No, nie doskoczyłem, nie no, ja się
To jest znowu jest... Potrzebne są teraz te patyki znowu. Na ognisko. Ale skąd je wziąć? Jakieś drzewo by się przydało. Może ta tratwa? No to jeden mamy, nie?
A ci nie powiem, gdzie są ostatnie dwa.
Jeden mamy. Teraz... Co to jest?
<laughs> Kamień.
A może się przydać.
Ja cię. <laughs> Nie no, nie mogę z tego.
Co?
<laughs> Ja cię.
Gdzie mamy resztę tych?
Kamil.
No.
A szukaj, szukaj, to znajdziesz. <laughs>
Szukać. Dobra, poszukamy.
Nigdy nie znajdziesz, bo ja mam w ekwipunku.
Aha. No to dawaj, kładź się.
<laughs> Dwa kawałki drewna.
No to kładź się. W takim razie kładź. I robimy ognicho.
Ja cię. Ale ty jesteś taki dziwny. Nie możesz się domyślić.
O, kładź. Bo ja nie widziałem, co ty tam robisz.
<laughs> Dobrze.
Ja się patrzę na swoją część ekranu.
Ja zbieram wszystko, co mi wpadnie w ręce.
No i teraz... Co się zrobiło? Nie można tam jeszcze wejść. Jeszcze brakuje kilku kawałków. Tam trzeba wejść jakoś, patrz. Kto skacze wysoko?
Ja.
To weź tutaj, trzeba wskoczyć, widzisz?
No wiem, ale ja tam wskakiwałem bardzo dużo razy.
No.
Ja coś mam w ekwipunku u siebie. Ale ci nie powiem co.
Kogo my tu jeszcze mamy? Tego.
Coś tam mamy.
Który jest daleko. Ktoś może ma miecz, żeby to rozwalić, co? Pałasz. Nie, tym tego nie rozwalę chyba.
No nie, jak ja tam nie doskakuję, jakoś nie mogę. Czekaj, jeszcze raz.
Nie, tam trzeba, wiesz. No i teraz w którą stronę? Tam.
Tak próbuję ciągle skakiwać.
No. W prawo i za tamto się chwycisz.
A tam stop. Patrz, jak ja tam nie mogę doskoczyć. Poczekaj chwilę.
Doskoczysz.
Patrz. No, to teraz dopiero.
Widzisz, doskoczyłeś. No. Teraz uważnie. Po tym. Dobra. Rzuć to. No, dawaj. O! <laughs>
Masz.
Wszystkie części.
No, wszystkie. O, i księżyc. A ja mam w swoim ekwipunku tajny przedmiot.
Reads, Doors of Durin, Lord of Moria.
Nie powiem ci jaki.
Speak, friend, and enter.
It's a riddle.
Durnia.
What's the Elvish word for friend?
Coś tam mówisz coś.
Melon.
Melon.
Melon. <laughs> Ale ten melon czy ten melon?
Ciekawe, czy tu będzie mielone. Jeszcze. Gdzie ja jestem? O, tu jest.
No, dobra. W takim wypadku trzeba... Nie mam pojęcia, co teraz robić. Trzeba coś wykombinować. To jest zapis? Tak, to weź, czekaj. Dobra.
O!
O, patrz, trzeba teraz chyba to walnąć. Dawaj. O!
No i odpadła
Jest jedna ta łapa jakaś. Niby pokonana.
łapa czy coś.
No nie wiem, co to jest.
Też.
Dawaj, druga będzie.
Ja walę.
Druga łapa pokonana.
Ja chciałem, teraz ja chcę.
Dobra.
No już jest. Ale teraz ja.
Teraz tamta.
Tak.
No, ale musisz...
Teraz ja.
Czekaj. No nie możecie uderzyć. Teraz tam jest, widzisz? Dobra.
O, ja teraz, ja teraz.
Okej.
No jeszcze dwa. Czy trzy.
No. Jeszcze tutaj są dwie.
Są cztery?
Tu jest jedna, tam.
No cztery zostały.
No.
Macki.
A musisz się ruszać, bo ona musi trafić w ziemię. Jak stoisz, to ona wtedy w ciebie walnie. A jak się ruszasz, to ona nie trafi. O, widzisz?
Jeszcze raz.
Szkodziłeś?
Ta, nie.
Chyba nie.
Tutaj, żeby było blisko. Tam tutaj walnęło.
No. No dawaj, dawaj.
Ja skaczę do tyłu. Ja bym skakał do tyłu.
Niech ona atakuje, come on.
Come on, tutaj jestem. Kamienie to. Tutaj jest.
O, będzie atakować. Chyba będzie atakować. Ma zamiar, ale... Ach, kurczę.
Ruszać się.
Może tam jak pójdę, będzie szybciej. Nie. Chyba że trzeba w jakiś inny sposób teraz pokonać tą ostatnią łapę. Co?
Wydaje mi się jej trafić.
Tej się nie da pokonać. Ty patrz, tam ktoś jest, zobacz. Tam ta łapa kogoś złapała. Tylko ja nie wiem, czy ja mogę czymś... Może tym rogiem? A to nic nie da. Chyba. Nie. Dobra. Czekaj, kogo my tu jeszcze mamy?
Nie wiem.
Czekaj, może tym? Coś się uda zrobić, co?
Jest!
Teraz. Dobra, jeszcze jedna łapa.
Nie. Jedna?
Nie, dużo ich było. Co to jest?
Ośmiornica! Ośmiornica chyba jakaś przy... Nie wiem. Ja muszę cię rzucić.
Widzisz, co teraz tam jest? No właśnie, szybko, szybko.
To już. Weź, weź, no przełącz sobie.
No. Dawaj. No.
Nie.
Pokonana?
Chyba.
Jeszcze nie.
Jestem Legolas.
A teraz kogo tam trzeba?
A.
Strzel tam w niego. Dobra.
Masz za swoje. Masz teraz swoją minę. Co teraz?
Nie wiem. Się gubię, kim jestem, kurczę.
No co ona robi? A! Trzeba naprawdę uważać teraz. Jest!
No, trzeba uważać.
Teraz ty, teraz ty. Ty.
Czekaj, gdzie?
Ja cię muszę rzucić.
No, dawaj. Chy. Możesz po prostu wcisnąć, to chyba się...
Masz za swoje. Nie ma oka.
No, nie ma oka. Teraz jak strzelisz, to może w drugiego. Drugiego nie będzie miała. No. A.
Nie. Ma jeszcze. Co to było za strzał? Ała?